We could stay at home and watch the sunset, but I can't help from asking, are you bored?
Hejka, nagrałam dla Was dzisiaj vloga z wyjazdu do Kościerzyny. Pojechałam wraz z moimi rodzicami. Tutaj macie widok z okna, który był bardzo ładny, bo pogoda też była super. Tutaj już jesteśmy w mieście i poszliśmy do naszej ulubionej cukierni, ponieważ w Kościerzynie nie jesteśmy już pierwszy raz i mamy ją obczajoną. Potem poszliśmy do Pierdółkolandu, gdzie była masa fajnych rzeczy. Tak prezentuje się ten sklep z zewnątrz. Tutaj macie widok na kościół i miasto. Potem poszliśmy do drugiego Pierdółkolandu, który tak się prezentował. Tutaj był jeszcze taki dział ze sztucznymi kwiatami. I tak wyglądał ten sklep z zewnątrz. Tutaj pokażę Wam, co kupiliśmy. Kupiliśmy chleb, kupiliśmy faworki, krówki i pączka. Wyjechaliśmy z Kościerzyny, a ja postanowiłam zjeść tego pączka i to był najlepszy pączek, jaki jadłam. Naprawdę, był genialny i musicie go spróbować, jeżeli pojedziecie do Kościerzyny, ponieważ jest on genialny i tak samo jak pączek genialne są krówki, były przepyszne, no po prostu idealny typ krówki, jaki można zjeść. Najlepsze, najlepsze krówki ever. Tutaj jak wracaliśmy, był piękny zachód słońca. Był naprawdę genialny i przejeżdżaliśmy obok jeziora, od którego odbijał się ten zachód słońca i to był tak genialny widok, że postanowiłam, że Wam nagram długi klip z tego, ponieważ no naprawdę to wyglądało genialnie, zwłaszcza na żywo. Kamera tego nie oddaje, ale postanowiłam i tak nagrać. Tutaj możecie zobaczyć to jezioro od strony, gdzie nie padało słońce. Dalej błądziliśmy przez lasy, ponieważ nie mogliśmy znaleźć drogi, ale kiedy w końcu ją znaleźliśmy, poszliśmy do restauracji, gdzie moi rodzice zamówili sobie zupę rybną z takimi klopsikami. Ja zamówiłam sobie smażoną rybę, ziemniaki i warzywa na parze. Ta ryba była naprawdę genialna, zjadłam ją całą, naprawdę była przepyszna. Zamówiłam sobie do tego kompot, który też był bardzo ładny. A na zewnątrz tej restauracji był właśnie taki widok, on dawał tak straszny vibe. Było po prostu coś magicznego w tym widoku. Potem pojechaliśmy na cmentarz, ja zostałam w aucie, moi rodzice poszli i miałam widok na taki betonowy cosiek i na Tojtoja.
I po prostu czekałam, aż wrócą. Następnie pojechałam z moją mamą do Rossmanna, gdzie była taka przepiękna nowa kolekcja. Strasznie mi się podobała, zwłaszcza te wiosenne kolory. Ale 30 zł za jedną parę kolczyków przesada. Poszłam jeszcze do Hebe, ale nie nagrałam nic z tego, ponieważ byłam tam tak krótko i nic nie kupiłam, więc postanowiłam, że to po prostu jest bez sensu. Postanowiłam Wam nagrać rzeczy, które kupiłam w Kościerzynie i które kupiłam w Rossmannie. A więc tak, zacznijmy od tego, co kupiłam w Pierdółkolandzie, a dokładniej w tym drugim. Kupiłam takie dwa długopisy w kształcie syrenki, które strasznie mi się spodobały, bo ja uwielbiam każdą rzecz związaną właśnie z syrenami. I tutaj mamy pierwszy długopis złoto-różowy, a drugi srebrno-zielony. I postanowiłam przetestować właśnie, jak one piszą. Najpierw zdjęłam tą zawleczkę zabezpieczającą. I tutaj kolor tuszu to był niebieski, czyli bardzo dobrze, ponieważ ja uważam, że niebieski tusz jest lepszy od czarnego. Bardzo przyjemnie się nim pisało. Nie wiem, ja nie wiem, jak się nazywa ten typ długopisu, którym to jest, ale bardzo go lubię. Tutaj możecie zobaczyć z bliska. Postanowiłam przetestować jeszcze drugi długopis, gdyby się okazało, że na przykład ma inny kolor tuszu, ale okazało się, że ma ten sam i bardzo dobrze, bo niebieski tusz jest najlepszy. Kolejną rzeczą, którą kupiłam, jest to Wonder Match od Eveline. Jest to odcień 01 Light Neutral. Jest on super korektorem, bo to jest korektor. Nie zostawia u mnie żadnych plam, zaczerwienień, wysypek i tak dalej. Jest po prostu super genialny. Kolejną rzeczą, którą kupiłam, jest to szampon z Gliskura różowy i on jest na przetłuszczające się i długie włosy i naprawdę u mnie działa super, że moje włosy są długo świeże. I chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że nie zapomniałam o bullet journalu z poprzedniego odcinka i że podsumowanie go będzie na moim kanale pod koniec stycznia i że na pewno go wrzucę. To by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że taki krótki vlog Wam się podobał. I pa pa!
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you.